Weź tam na środek.
Dobra, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Magda Brzeska, witam Ciebie serdecznie.
Dzień dobry.
Jesteś zadowolona z filmu, który upamiętnia historię Twojej mamy?
E, tak, e, ja go już widziałam jakiś czas temu, no bardzo to okupiłam wielkimi emocjami rzeczywiście, to przyznaję, ale jest dobrze zrobiony. Jest naprawdę dobrze zrobiony, dokładnie tak, jak ja bym chciała.
A jesteś zadowolona z aktorki, która gra rolę inspirowaną Twoim życiem, twoją, twoją postawą, ogólnie tobą?
To tak trochę trudno, bo widzi się siebie, natomiast rzeczywiście zarówno scenarzysta, jak i reżyser bardzo starali się ze mną rozmawiać na temat tego, co się będzie działo w, w filmie i ja nie wiedziałam, kto będzie się wcielał w moją rolę. Nie znałam aktorów, nie wiedziałam w ogóle, kto będzie grał kogo, ale myślę, że oni dobrze wybrali.
A to nie miałaś czegoś takiego, że ty, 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 ja chcę taką i taką aktorkę?
O nie, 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 zupełnie nie. Zupełnie nie. Pierwotnie było mówione, że zupełnie inna aktorka będzie się wcielać w rolę mojej mamy. Nie będę mówiła kto, bo to nie jest ważne, ale wybrano, wydaje mi się, bardzo dobrze. Natomiast co, co do mojej postaci w ogóle myślałam, że mnie tam w ogóle nie będzie. Zdziwiłam się, że jestem.
Okej, czyli ego zaspokojone, nasycone.
Bez przesady, aż tak próżna nie jestem.
No i dobrze, to w takim razie porozmawiamy o twojej innej aktywności, którą, o której się dowiedziałem. Prowadzisz hodowlę kotów.
Tak, tak, tak. Mam hodowlę kotów, która też pozwala mi trochę uciec od problemów, no bo co by nie mówić, taki problem psychiczny w rezultacie, no bo jeżeli się traci matkę, no to, to, to jednak gdzieś to tam siedzi w tej psychice, a, no i trzeba gdzieś uciekać psychicznie i się realizować inaczej, tak?
Ale właśnie, ile kotów? Bo załóżmy, jestem zainteresowany. Chciałem zaadoptować kota, widzę uśmiechniętą, pozytywnie nastawioną do życia panią. Może ktoś się zainteresuje, może ktoś chciałby kotka.
No ja mam w tej chwili sześć kotów, w tym są dwa kastraty, czyli takie, no, które nie, nie pomagają nam w utrzymaniu tej hodowli. Mam cztery kotki, które, które rodzą kocięta.
Okej, to bardzo ciekawe, polecamy serdecznie. Magda Brzeska, na pewno sprawdzicie, ale właśnie, tak z, we, z, we, z wesołych tematów przejdziemy do poważniejszych. Jak się żyje już po tylu latach? Bo to bardzo poważna, bardzo poważna sytuacja, tragedia życiowa. A ja tu wiesz o kotach.
No, powiem tak, problem polega na tym, że albo się siedzi i się cały czas przerabia ten temat i, i się nigdy z traumy nie wychodzi, albo się sobie mówi, okej, okay, gdzieś odcinam to wszystko i oczywiście tragedia się wydarzyła, straszna tragedia, no bo utrata matki w ten sposób, no to jest niewyobrażalna tragedia, ale gdzieś to życie musi dalej iść, tak? No i, i po prostu się staje pewnego dnia i się sobie mówi, dobra, koniec, idę dalej e, i już.
Ale właśnie jak to zbudowałaś, Magdo, że dziś, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, rozmawiamy z uśmiechem na twarzy, że ty jesteś wesoło usposobiona, żartowaliśmy sobie przed włączeniem rekord. Jak to, jak to zdobyć? Jak to, jak to można zrobić? Jak zrobić, wykonać?
Ja myślę, że to gdzieś tam w sobie trzeba przepracować, po prostu przepracować bardzo w sobie, że e, no gdzieś ta tragedia, musisz, musisz po prostu tą żałobę w sobie przepracować, tak? Każdy w sobie przepracowywuje żałobę. Tak samo po stracie bliskiej osoby masz żałobę e, i przepracowywujesz. No, jeden przepracowuje krócej, inny dłużej, tak? Ja musiałam może trochę dłużej przepracować. Przyznaję, że czasem mam takie fazy, że, że dalej mam tą, tą żałobę, jakiś taki żal, e, gorycz, e, którą noszę. No bo wiadomo, no to nie jest taka zwykła śmierć. Więc gdzieś tam ten żal jeszcze jest.
Magdo, dziękuję w takim razie, że, się, że odsłoniłaś przed nami swoje kulisy życia. Oczywiście to, to smutniejszą stronę, ale przede wszystkim też weselszą. O tych kotach sprawdźcie film Lokatorka, a moim gościem była Magda Brzeska, córka Jolanty Brzeskiej. Dziękuję za rozmowę i przede wszystkim życzę dużo zdrowia i tak takiego uśmiechu od ucha do ucha, można powiedzieć takiego banana na twarzy, żeby ludzie, którzy, których też spotykają różne tragedie życiowe, bieli, brali przykład z Magdy, bo naprawdę warto. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Hej.